Dobry wieczór, Krzysztof Kupiec. Ja mam, byłbym wdzięczny za odpowiedź pana Stanisława Michalkiewicza odnośnie bieżących spraw. Dokładniej chodzi mi o kwestię, a raczej taką refleksję związaną ze sztuką Klątwa, a raczej jej interpretacją, interpretacją sztuki pana Wyspiańskiego. Ja tej sztuki w całości nie widziałem, jedynie mogę się zgodzić z przemyśleniami pana mecenasa, że rzeczywiście nie wiedziałem, że z tej aktorki jest taki lachociąg, to bez dwóch zdań.
To z Wyspiańskim nie ma nic wspólnego.
Natomiast co do samej mojej wątpliwości, artykuł sto dziewięćdziesiąty szósty, jak się nie mylę, Kodeksu Karnego mówi o obrazie uczuć religijnych. Znowu Konstytucja mówi o niezbywalnej godności człowieka, to jest bodajże trzydziesty artykuł Konstytucji. Czy możemy w naszym państwie mówić o ochronie ludzi, którzy nie są przedmiotem kultu religijnego i nie żyją? Czy możemy takich ludzi otaczać opieką i ich godność nawet, nawet po śmierci?
No, Jan Paweł drugi jest osobą otoczoną kultem religijnym, jest kanonizowanym świętym Kościoła katolickiego, więc jest osobą jak najbardziej otoczoną kultem, ale nie o to chodzi. Wydaje mi się, ja też nie widziałem tego przedstawienia, natomiast sztuka sama, to jest rzeczywiście, jej autorem jest Stanisław Wyspiański. Mówię o Klątwie. Ona, to jest bardzo dobra, to jest bardzo dobra tragedia. Ona, tak, ona została napisana na kanwie takiego wydarzenia, które rzeczywiście miało miejsce w Gręboszowie, we wsi Gręboszów pod Tarnowem, jeszcze przed pierwszą wojną. Tam był romans księdza ze swoją gospodynią, która i tam z tego romansu tam się dzieci urodziły i Wyspiański to trochę udramatyzował, ale bardzo ładnie to zrobił z wielkim talentem. Rzecz się kończy tragedią, bo ta kobieta swoje dzieci jak gdyby w formie ekspiacji poświęca, rzuca je na taki stos, który, który przygotowali tam mieszkańcy wsi, bo tam susza ich gnębi i tak dalej. Więc to jest tragedia taka, no, poważna sztuka. Natomiast ten wynajęty reżyser zrobił z tego jakiś sketch taki, no nie wiem, bo nie chcę tam nadużywać, czy pornograficzny, czy jakiś taki, no w każdym razie y, zupełnie zniekształcający sens i wymowę tego dramatu. Myślę, że trzeba, ponieważ wszyscy zachęcają nas do myślenia pozytywnego, to ja też się słucham i myślę pozytywnie, zgodnie z zasadą, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
I co dobrego może wyjść z tego incydentu? To, że raz na zawsze zostaną skasowane subwencje dla wszelkich przedsiębiorstw przemysłu rozrywkowego. Bo teatry to jest nic innego, tylko przedsiębiorstwa przemysłu rozrywkowego. Więc jeżeli ktoś chce się rozrywać w ten sposób, to proszę bardzo. Oczywiście trzeba tam, musi odpowiadać, tak jak każdy inny, czy naruszył jakiś przepis kodeksu karnego, czy nie, ale to jest osobna sprawa. Natomiast no, Teatr Powszechny dostał w ubiegłym roku osiem milionów złotych z magistratu warszawskiego. A więc wszyscy musieliśmy się złożyć na ten sketch. No to bardzo przepraszam, ja bym nigdy dobrowolnie za coś takiego nie zapłacił. Dla to, że zostałem zmuszony, że mi odebrano pieniądze, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz mi odebrała pieniądze, żeby zapłacić osiem milionów temu cymbałowi, no to to jest forma kradzieży zuchwałej. I gorsz, większą winę ponosi ten, kto kradnie w ten sposób dla kogoś, niż ten, co tym te pieniądze kradzione bierze, bo no, no, wiadomo, on bierze, głupi ten, co daje, głupszy, co nie bierze, ale pani Gronkiewicz-Waltz, która tutaj nam się prezentuje, tam orgazmy z samym Duchem Świętym miewała, no to trochę powinna się hamować. Powinna się trochę hamować i mówię dlatego w ramach jakichś takich pozytywnych efektów, to gdyby zostały skasowane raz na zawsze dotacje dla wszystkich przedsiębiorstw przemysłu rozrywkowego, to entreprenerzy musieliby się trochę liczyć z publicznością. Bo powiedzmy, wielce czcigodna Joanna Scheuring-Wielgus wypowiedziała się, że jej się ta sztuka bardzo podobała, nawet podobno kilka razy była tam, nie mogła się napatrzyć, prawda? I tak dalej. No to rzecz gustu, prawda? Rzecz gustu. Tylko niech to robi za własne pieniądze. Otóż gdyby tacy entreprenerzy musieli finansować te wszystkie rzeczy za własne pieniądze, no to trochę by się zreflektowali. I o to chodzi. Bo ja nie jestem zwolennikiem cen- przywracania cenzury, czy tam krępowania jakiejś ekspresji. Proszę bardzo. Druga rzecz, ten reżyser, jak on się nazywa, Cirlic czy jakoś tak, Ucho- ma, cieszy się reputacją prowokatora. No ale co to za prowokator? Ta prowokacja jest jednostronna. Bo on prowokuje publiczność, a publiczność wcale nie wie, że to jest prowokacja. Myśli, że to wszystko naprawdę. No i posłusznie klaszcze, tak jak na programach pana redaktora Lisa, znanego z żarliwego obiektywizmu. Tymczasem, gdyby publiczność była, ta, ta teatralna publiczność była bardziej wyrobiona, no to dałaby się sprowokować. Panie Cirlicz, pan nas sprowokował. Wpadamy na scenę z batogami i zaczynamy okładać wszystkich jak leci, kijami czy tam trzonkami od krzeseł. No i jak prowokacja, to prowokacja. Ty nas sprowokowałeś, myśmy się poddali prowokacji, a że w taki sposób reagujemy na prowokację, no to właśnie to jest, to jest ten element ryzyka, kolego. Tyle tylko, że, tyle tylko, że publiczność w Polsce taka jest wytresowana jeszcze za komuny, że jak partia dopuściła sztukę na scenę, to już nikt nie ma nic do gadania. Jak to nie ma nic do gadania? Taki Bogdan Zalutyński jeszcze po, przed wojną, jak mu się sztuka nie podobała, w Reducie wystawiali jakąś ramotę awangardową, jak mu się sztuka nie podobała, to jeszcze pierwszy akt się nie skończył. Wstał i tubalnym głosem na całą salę mówił: dość tego skandalu, idziemy na kolację. Nigdy by za Skałona takiej ramoty nie odważono się wystawić na scenie cesarskiej. O. Tak. Inna rzecz, bo kiedyś publiczność była odważniejsza. To Słonimski wspomina, że jak byli kiedyś z Witkacym i tam jeszcze z kimś w teatrze, no i sztuka im się nie podobała, to zaczęli głośno protestować. Przedstawienie przerwano, wezwano policję. No i <laughs> powiada asystent Słonimski, jakiś pan stanął w loży i niegłupio krzyknął: zachowanie panów zmusza nas do obrony tej miernoty. No to, ale to były jeszcze takie czasy, kiedy publiczność się tam nie kucała przed jakimiś hochsztaplerami, yy, tylko dawała wyraz swoim uczuciom, również estetycznym, a przede wszystkim dawała się prowokować. Więc daj, dajmy się prowokować. Jak już idziemy, chodzimy, będziemy chodzić do teatrów, tam innych domów publicznych, to dajmy się prowokować.
Przepraszam jeszcze, chciałbym skomentować, bo ja rozumiem, całkowicie się z panem zgadzam odnośnie, odnośnie kwestii gospodarki, jeśli chodzi o finansowanie teatrów. Co do rozwiązań siłowych, jasne, to też jest jedno z rozwiązań, natomiast co na, podsta- co na kanwie prawa w takim razie? Co możemy zrobić, jeśli, no mówię, w tym momencie jest to osoba Jana Pawła drugiego, prawda?
Proszę pana, dopóki są w kodeksie karnym stosowne przepisy, to y, prokuratura nie powinna małodusznie się uchylać od swoich obowiązków.
Natomiast
Y, Niestety tak nie jest, co, czego byliśmy wielokrotnie świadkami i dochodziło do sytuacji rzeczywiście no, takich dziwacznych, żeby nie powiedzieć mocniej, kiedy na przykład w Jedwabnem została wstrzymana ekshumacja tych nieboszczyków, tylko dlatego, że ówczesnego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego pana Lecha Kaczyńskiego jakiś rabin poprosił o wstrzymanie ekshumacji. Tłumacząc mu, zresztą chyba bałamutnie, że w środowiskach żydowskich ekshumacje nie są praktykowane. To nieprawda. Jak trzeba, to tam wykopują z podziemi tam delikwenta i tam wcale się nie krępują. Ale nawet gdyby tak było, nawet gdyby tak było, to pan Lech Kaczyński jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny powinien pouczyć swojego rozmówcę. Szanowny panie, niezależnie od tego, jakie obyczaje są stosowane u was, to ja jestem prokuratorem generalnym Rzeczypospolitej Polskiej. Na terenie Rzeczypospolitej Polskiej prowadzę śledztwo. Ekshumacja jest jedną z czynności śledczych i przeprowadzę ją aż do skutku, niezależnie od tego, co pan na ten temat sądzi, bo taki jest mój obowiązek jako urzędnika w służbie Rzeczypospolitej. I tyle. I jakby każdy wykonywał swoje obowiązki, to byśmy mieli całkiem inną sytuację. Inna rzecz, czy takie przepisy powinny się znajdować w kodeksie karnym. To jest osobna sprawa, ale to jest temat na szeroką dyskusję. Natomiast jak już są, no to są.